Tereny słabo mi znane, dlatego na początek dziękuję mojemu widzowi Mariuszowi za filmik z budowa węzła Wola na budowie drogi S1, na budowie obwodnicy Oświęcimia. Tutaj możemy na filmiku zobaczyć, jak to wygląda. Widać już, można powiedzieć, jakieś przęsła wiaduktów, które gdzieś tutaj, gdzieś górą pewnie będzie ta S1 biegła. Natomiast samo poruszanie się tutaj w terenie, co widzimy choćby tutaj na tym filmie, no to zapewne tutaj troszkę przebieg tych dróg się pewnie troszeczkę pozmieniał, bo zwróćmy uwagę, że te drogi co kawałek są jakieś takie kręte, dużo, dużo zakrętów. Powiem szczerze, widzę tutaj, chyba widzę mało lamp, więc podejrzewam, że tutaj może się bardzo źle, bardzo niewygodnie jeździć po zmroku, czy nawet nocą. Nie fajnie, jeżeli faktycznie tak jest, że droga przy tej budowie jest słabo oświetlona, tym bardziej, że linie też są, wydaje się, dość słabo widoczne. No ale trudno, jakoś sobie trzeba z tym radzić. Natomiast taką informację, którą tutaj gdzieś w internecie znalazłem na temat budowy nie tyle samego węzła, co obwodnicy Oświęcimia. Trzeci kwartał 2023 roku był niegdyś podawany jako termin oddania tej drogi. Tak patrzę na ten film. Ktoś chyba, myślę, jakieś 2 lata się w tamtym czasie mocno pomylił.